Cześć, tu MacGuffin. Z powodu burzy nowoczesny supermocny lotniskowiec przypadkowo trafił do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego w trakcie drugiej wojny światowej. Dzisiaj pokażę wam film science fiction z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku pod tytułem Końcowe odliczanie. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Film rozgrywa się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w bazie marynarki wojennej Pearl Harbor w Stanach Zjednoczonych. Warren Lasky, analityk systemów Tiedemann Industries, pełni funkcję specjalisty od efektywności dla Departamentu Obrony U S A. Na prośbę swojego szefa, pana Tiedemana, zostaje wysłany na lotniskowiec U S S Nimitz, uczestniczący w ćwiczeniach na Pacyfiku. Lasky dowiaduje się, że pan Tiedemann chce się z nim pożegnać, a tajemnicza postać nigdy nie wychodzi z samochodu. Po przybyciu na pokład okrętu Lasky spotyka kapitana Matthew Yelanda i innych członków załogi. Yeland wyraźnie zaniepokojony obecnością obcego na pokładzie. Niechętnie zaprasza Laskiego na kolację. Zadany przez kaprala do kabiny nawigatora przylegającej do kwatery kapitana Lasky odkrywa i natyka się na rękopis dotyczący drugiej wojny światowej na stole. Jego dochodzenie zostaje przerwane, gdy komandor Dick Owens, właściciel i autor kabiny, wchodzi. Owens wyraża niezadowolenie z intruzji Laskiego i prosi, aby się nie powtórzyła. W międzyczasie wojsko wykrywa zbliżającą się niespodziewaną burzę. Pomimo wcześniejszych prognoz, kontakt radiowy między lotniskowcem a jego myśliwcami i dowództwem zostaje utracony z powodu zakłóceń. Oficer meteorologiczny Czarna Chmura alarmuje kapitana Yelanda, że temperatura wody spadła o pięć stopni, a ciśnienie wzrasta zamiast maleć. Dodatkowo chmury tworzą się i rozpraszają chaotycznie, pozostawiając czarną chmurę zdumionego tym zjawiskiem. Kapitan pilnie rozkazuje nowicjuszowi pilotowi wylądować, a w tym samym momencie do Nimitza zbliża się tajemniczy wir. Statek nawiguje przez dziwną elektromagnetyczną burzę, która dezorientuje załogę. Burza kończy się tak nagle, jak tylko się zaczęła. Wojsko odzyskuje zimną krew, po czym kapitan Yeland ogłasza stan zagrożenia. Wszyscy członkowie załogi zajmują swoje pozycje i udaje się bezpiecznie wylądować nowicjuszowi pilotowi, który stracił kontrolę nad myśliwcem. Jednakże niedługo potem wojsko zauważy, że ich radary i inne urządzenia uległy awarii, powodując utratę łączności radiowej z dowództwem w Pearl Harborze. Yeland rozkazuje Owensowi wysłać helikopter i samoloty rozpoznawcze na bazę, po czym gromadzi dowódców wszystkich jednostek, podejrzewając, że dziwaczność może być wynikiem ataku nuklearnego. Nagle udaje im się przechwycić transmisję radiową z lat czterdziestych, co wprowadza wojsko w zakłopotanie. Wkrótce potem w pobliżu Nimitza dostrzegają statek, a kapitan wysyła także samoloty, aby zbadać sytuację. Zostajemy przeniesieni z powrotem do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Senator Samuel Chapman wypływa jachtem na rejs, słuchając transmisji radiowej i dyskutując o polityce ze swoim przyjacielem Arturem. Na pokładzie znajduje się także sekretarka senatora Laurel Scott oraz jej pies Charlie. Wkrótce podekscytowany pies pędzi na pokład i szczeka, patrząc w niebo, gdy nadlatują dwa myśliwce F czternaście. Piloci raportują kapitanowi, że zauważyli stary, dobrze zachowany jacht pod banderą U S A.
Yelland rozkazuje im kontynuować obserwacje i wysyła im samoloty do tankowania. Tymczasem na Nimitzu załoga słucha jedynej dostępnej audycji radiowej, na której nadawany jest czterdziestoletni pojedynek bokserski. Lasky spekuluje, że wszystko, co się dzieje, może być częścią tajnego manewru marynarki, ale Yelland jest pewny, że to niemożliwe. Jednakże komandor Dan Thurmon uważa, że Lasky został do niej wysłany z jakiegoś powodu. Uważa, że Departament Obrony chce pokazać Laskiemu coś i Yelland zgadza się z tą teorią, ale ekspert przysięga, że nic nie wie i niczego nie rozumie. Następnie zszokowani żołnierze słyszą wiadomości radiowe o bitwach koło Moskwy. Yelland otrzymuje zdjęcia z lotniczego rozpoznania Pearl Harbor i jest zdumiony. Jedno z obrazów pokazuje pancernik Arizona, wciąż nietknięty pomimo swojego zniszczenia przez Japończyków i późniejszego przekształcenia w pomnik. Przekonany, że Lasky może coś ukrywać, Yelland wzywa go, domagając się całkowitej prawdy. Pomimo nalegań Yellanda, Lasky utrzymuje swoją niewinność, twierdząc, że nic nie wie. Yelland następnie przedstawia Laskiemu zagadkowe zdjęcia z ostatnich dni. Po namyśle Lasky proponuje porównanie ich z archiwalnymi zdjęciami Owensa do jego książki. Niesamowicie, obrazy idealnie się zgadzają, pomimo że zostały wykonane w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i przedstawiają obiekty, które zostały zniszczone później. Tymczasem myśliwce F czternaście tankują w powietrzu i wykrywają dwa japońskie myśliwce Mitsubishi A sześć M zero. Amerykańscy piloci natychmiast informują kapitana, który rozkazuje kontynuować monitorowanie ich trajektorii. Później Yelland wraz z dowódcami i Laskim stara się rozwikłać enigmę rozwijającą się przed nimi. Thurman obwinia Rosjan za rozwijające się wydarzenia, podczas gdy Lasky proponuje radykalną koncepcję, możliwość, że zostaje niewytłumaczalnie przeniesieni w czasie. Wojsko odrzuca ten pomysł jako nieprawdopodobny, a Lasky wskazuje na bezprecedensowy charakter tajemniczej burzy, z którą się zetknęli. Lasky jest przekonany, że anomalie wynikają z wpływu mało zrozumianych sił kosmicznych, takich jak czarne dziury, antymateria i zniekształcenia przestrzenno-czasowe. Kapitan Yelland uważa to wyjaśnienie za dziwne i szuka bardziej przystępnego uzasadnienia wydarzeń. Tymczasem wrogie myśliwce zbliżają się do jachtu senatora i pasażerowie obserwują z ciekawością, dopóki nie dostrzegają na samolotach japońskiej flagi. Wrogowie otwierają ogień do jachtu, ciężko raniąc Artura, przyjaciela senatora. Zszokowani piloci F czternaście raportują atak kapitanowi. Na Nimitzu Lasky rozważa motywację japońskiego ataku na jacht. Owens, który wydaje się rozważać teorię podróży w czasie, sugeruje, że Japończycy mają na celu eliminację wszystkich obiektów wyposażonych w radio, które mogłyby ostrzec Pearl Harbor przed nadchodzącym niebezpieczeństwem. Aby przetestować tę hipotezę, Yelland zleca Owensowi zlokalizowanie dokładnej lokalizacji japońskich sił w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i wysyła samolot rozpoznawczy E dwa, aby zbadał sytuację. Piloci F czternaście proszą o zgodę na interwencję i powstrzymanie japońskiego ataku na jacht i jego pozostałych pasażerów, ale kapitan zabrania im ingerencji. Senator Chapman i jego sekretarka Laurel obserwują powrót japońskich myśliwców z przerażeniem. Na szczęście razem z psem Charlie udaje im się uciec, podczas gdy jacht eksploduje.
Japończycy podejmują kolejną próbę ataku na uszkodzony jacht. F czternaście obserwuje ich postępy w kierunku Nimitza. Kapitan Yelland udziela zezwolenia na kontratak. W podanej walce piloci strącają dwa samoloty wroga. Raportują kapitanowi, że dwójka cywilów z jachtu i jeden japoński pilot przeżyli starcie. Tymczasem samolot E dwa wykrywa na radarach japońskiej floty czterysta pięćdziesiąt sześć obiektów, wszystkie zmierzające na południowy zachód. Zaniepokojony tym odkryciem, kapitan zleca komandorowi Owensowi zorganizowanie grupy ratunkowej i zapewnienie izolacji ocalałych. Komandor Thurman zostaje skierowany do nadzorowania bezpieczeństwa operacji ratunkowych, podczas gdy pozostali członkowie załogi są zobowiązani do ścisłego monitorowania ruchów japońskich żołnierzy. Senator, Laurel i ich pies są wyciągani na pokład helikoptera z wody. Chapman ogląda helikopter ze zdumieniem, ciekawy pochodzenia swoich ratowników. Owens informuje go o Nimitzu, a gdy zdaje sobie sprawę, że senator Chapman stoi przed nim, traci mowę. Następnie grupa ratunkowa odnajduje ocalałego Japończyka przed powrotem na pokład lotniskowca. Kapitan Yelland bada osobiste rzeczy Japończyka i nakazuje przetłumaczenie jego notatnika. Tymczasem samolot E dwa kontynuuje czujność nad ruchami wroga, ujawniając znaczącą japońską flotę zmierzającą w kierunku Pearl Harbor. Yelland zwołuje Owensa, Thurmana i Laskiego, aby ustalić następny krok. Thurman opowiada się za prewencyjnym atakiem przeciwko wrogowi, aby zabezpieczyć Pearl Harbor, jednakże Yelland waha się rozpocząć działania wojenne, powołując się na brak agresji z ich strony. Laski postuluje, że dostęp do zaawansowanych technologii niedostępnych w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku stwarza nadzwyczajne możliwości zmiany biegu historii. Owens pozostaje sceptyczny, ale Laski zauważa, że zakłócają wydarzenia przez ratowanie osób, które miały zginąć, czyli wpływają na bieg historii. Po namyśle kapitan Yelland postanawia przestrzegać regulacji, priorytetowo traktując zapobieganie jakimkolwiek zagrożeniu dla U S A, niezależnie od kontekstu czasowego. Podczas przesłuchania Japończyka lekarz odwiedza Chapmana i Laurel, aby ocenić ich stan po incydencie. Chapman oburza się na sugestię wypadku, przekonany o celowym ataku na jacht. Wściekły domaga się spotkania z kapitanem Yellandem, aby rozwiązać sprawę, ale zostaje drzwi zamknięte po wyjściu od lekarza. Wyczuwając kłopoty Laski, ponownie odwiedza kabinę Owensa, aby dokładniej przeanalizować jego rękopisy. Wkrótce potem Owens wraca do swojej kabiny i odkrywa, że rękopis zniknął. Konfrontuje Laskiego, żądając wyjaśnień. Laski z prowokacyjnym podtekstem sugeruje zaangażowanie Owensa w zmianę historii. Czytając z rękopisu, Laski podkreśla żal Owensa z powodu zniknięcia Chapmana i teoretyzuje jego potencjalnej prezydenturze po Roosevelcie. Owens stanowczo zaprzecza udziałowi. Senator Chapman zdezorientowany dzieli się swoimi podejrzeniami z Laurelem. Kwestionuje pochodzenie uzbrojenia i wyposażenia marynarzy oraz nazywanie ich lotniskowca imieniem nadal żyjącego admirała Nimitza. Owen i Laski zbliżają się do senatora, ale ich interakcji przerywa pies, który ucieka z kabiny. Wykorzystując zamieszanie, japoński pilot chwyta karabin M szesnaście od strażnika i obezwładnia dwóch innych. Następnie bierze Laurel, Owensa i Laskiego jako zakładników. Formułując niejasne żądania, których nie mogą zrozumieć bez tłumacza, Owens ostrożnie wzywa tłumacza wojskowego, Kajimę, telefonicznie. Po zrozumieniu żądań pilota Kajima wyjaśnia jego potrzeby dostępu do radia, aby ostrzec japońską flotę przed Nimitzem, grożąc w przeciwnym razie szkodami.
Kapitan Yelland zgadza się niechętnie, ale pilot, nieufny, utrzymuje swoją kontrolę nad zakładnikami. Yelland twierdzi, że dostęp do radia zostanie udzielony tylko wtedy, gdy Laurel zostanie uwolniona. Spotykając się ze sceptycyzmem, Lasky proponuje ujawnienie tajnych planów japońskiego ataku na Pearl Harbor Owensowi. Zszokowany pilot nie rozumie, skąd Amerykanie wiedzieli o ich planach, przez co traci czujność i zostaje zabity. Owens eskortuje Laurel do jej kabiny, zapewniając ją o swoim zaangażowaniu w znalezienie jej zaginionego psa, Charliego. Ich interakcja ujawnia rozwijającą się wzajemną sympatię. Tymczasem senator nie jest wstrząśnięty informacjami o nadchodzącym ataku i domaga się wyjaśnień od Yellanda. Nalega na poinformowanie dowództwa Pearl Harbor, na co kapitan zgadza się niechętnie. Próbując nawiązać kontakt z bazą, Chapman identyfikuje się na pokładzie lotniskowca Nimitz z kapitanem Yellandem. Jednak jego twierdzenia spotykają się ze sceptycyzmem, ponieważ nie ma żadnego wpisu o statku o nazwie Nimitz, ani o kimś o nazwisku Yelland. Zdenerwowany lekceważącym traktowaniem Chapman domaga się natychmiastowego przetransportowania do Pearl Harbor razem z Laurelem, na co Yelland wahająco się zgadza. Lasky zauważa, że senator zniknął właśnie tego dnia, w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, sugerując, że bezpieczniej będzie trzymać go na pokładzie Nimitza. Yelland jednak wybiera alternatywny plan skierowania Owensa, aby przetransportował cywilów na odizolowaną hawajską wyspę, wyposażając ich w niezbędne zapasy, aby zapobiec ingerencji w ich operacje. Wobec całej załogi lotniskowca Yelland wyjaśnia naturę wydarzeń jako nie atak nuklearny ani trzecia wojna światowa, lecz jako zjawisko naturalne, tajemnicza burza otwierająca portal do innego okresu czasowego. Podkreślając możliwość zmiany biegu wydarzeń, Yelland mobilizuje załogę do przygotowań na nadchodzący atak japońskiej floty. Samolot ląduje na opuszczonej wyspie, gdzie senator zdaje sobie sprawę, że został oszukany. Chwytając wyrzutnię rakietową, zmusza pilotów do przetransportowania go do Pearl Harbor. Zostawiając na wyspie Laurel i Owensa, piloci wykonują rozkaz senatora i startują, jednakże po kilku minutach samolot eksploduje w powietrzu. No gdy samoloty Nimitza wzlatują na powietrze, by przeprowadzić potężny atak przeciwko wrogiej flocie, niewytłumaczalna burza znowu materializuje się na drodze lotniskowca. Zaledwie kilka minut pozostaje do ataku. Yelland rozkazuje odwołać samoloty i przerwać atak. Lasky pozostaje niezłomny w przekonaniu, że naprawa błędów z przeszłości jest konieczna, ale Yelland uważa interwencję za nieuzasadnioną. Gdy Nimitz pokonuje burzę, bombardowanie Pearl Harbor rozpoczyna się. Po tumultach pogoda się uspokaja, samoloty bezpiecznie wracają na pokład, wznawiając rutynowe operacje w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Lasky żegna się z wojskiem i odchodzi z Charlie, psem podróżującym w czasie u swego boku. Yelland ubolewa nad niezdolnością Owensa do powrotu do teraźniejszości z tajemniczej wyspy, życząc Laskiemu powodzenia. Nagle Laskiego dostrzega znajomy czarny samochód, który go eskortował na pokład lotniskowca. Charlie ucieka i wskakuje do pojazdu. Ciekawski Lasky podchodzi do samochodu i spotyka tajemniczego pana Tidemana i jego żonę, aby zaskoczony rozpoznał starsze wersje Owensa i Laurela. Z uśmiechem zapraszają go dołączyć do nich, gdyż mają wiele do omówienia. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.